Hej, cześć, witajcie mordeczki, z tej strony Kod Miigao i w dzisiejszym materiale powiemy sobie trochę o powrocie kilku starych miejscówek do Fortnite. A na samym wstępie tego odcinka chciałbym was bardzo poprosić o zostawienie łapeczki do góry, tam na dole, tak aby ten odcinek trafił do większego grona odbiorców. Oraz pamiętajcie o wpisaniu mojego unikalnego kodu twórcy w sklepie Fortnite, czyli Miigao, i subskrypcji tego kanału wraz z dzwoneczkiem. A teraz na ekranie wyświetla wam się 5 ostatnich wspierających w sklepie Fortnite z kodem Miigao. Jeżeli chcecie się tutaj pojawić, to wyślijcie zdjęcie z zakupami z moim kodem na Discordzie na specjalnym kanale. Link do Discorda znajduje się w opisie tego materiału, a ja już wam nie przedłużam i lecimy do odcinka. Jak dobrze pamiętacie starą mapę z rozdziału pierwszego, to dobrze wiecie, jakie były tam miejscówki. W większości chyba brakuje uczucia, w którym leciał na wykrzywione wieże, a za nim pędziło kilkanaście innych osób. Przy okazji może brakuje wam też kilku starych miejscówek z mapy w rozdziale pierwszym. I za niedługo może nie być to tylko wspomnienie. Pewna osoba, która przeszukuje pliki gry, dała nam znać, że do Fortnite niebawem zostaną przywrócone stare miejscówki z rozdziału pierwszego. Na liście tej osoby zostały wymienione miejscówki takie jak Wykrzywione Wieże, Akry Anarchy, Lepki Lasek oraz Zalew Zdobyczy. Są to chyba najpopularniejsze miejscówki, które były dostępne tylko na mapie z rozdziału pierwszego. Frank, czyli osoba, która przeszukuje pliki gry, dała nam znać, że te miejscówki zostały dodane do plików gry. Podkreślił tam on jeszcze, że miejscówki te powrócą w pewnym momencie na obecną mapę w rozdziale drugim. A teraz przyjrzyjmy się troszeczkę naszej mapie. Na chwilę obecną nie ma tutaj miejsca, by cztery tak ogromne miejscówki zostały na niej postawione, po prostu od tak. Wykrzywione wieże wyglądały i zajmowały tyle samo terenu, co teraz Zalew Zastoju. A co więcej, mamy jeszcze trzy inne miejscówki. Sam Frank, czyli ta osoba, która dała nam informację o tym, na swoim Twitterze ma tylko 1000 obserwujących, tak więc informacje od niego wcale nie muszą się sprawdzić. Na pewno informacja o tym nie została jeszcze potwierdzona przez inne osoby, które są bardziej zaufanym źródłem. Nie wykluczajmy jednak tego, że przecieki pochodzą z plików gry, które nie są aż tak ciężko do sprawdzenia. Tak więc wydaje mi się, że informacja ta jak najbardziej ucieszyła osoby, które grały jeszcze w rozdziale pierwszym. Jednakże musicie pamiętać o tym, co mówiłem wcześniej i o tym, że przecieki wcale nie muszą się sprawdzić. Twórcy gry bardzo często dodają do plików gry różne rzeczy, które w późniejszym czasie i tak nie trafiają do gry. Tak więc teraz wszystko pozostało w rękach twórców gry, którzy w każdej chwili mogą przywrócić te miejscówki na naszą mapę. Wracając jeszcze do tego, czy przeciek jest prawdziwy, to nie wydaje mi się, że twórcy gry od tak dodaliby te miejscówki do plików. Musi być z tym powiązana jakaś głębsza historia, o której na razie nikt nie wie i raczej się nie dowie. Tak więc są to chyba wszystkie najważniejsze informacje dotyczące powrotu starych miejscówek do Fortnite. A kolejnym tematem dzisiejszego odcinka będzie zielona kopuła, która znajduje się na mapie. I jak już mogliście zauważyć, w pewnym miejscu na mapie od dłuższego czasu jest formowana kopuła, która powstała przez maszyny Tony'ego Starka. Nic by w tym nie było, gdyby przez pewien błąd graficzny nie zostało tam przedstawione coś całkowicie innego.
Jak możecie zobaczyć w tle, miejsce, które jest otoczone kopułą, świeci się w dziwnych kolorach, które nie wyglądają normalnie. Teraz można potwierdzić po części teorię o tym, że w tamtym miejscu pojawi się coś, czego w Fortnite jeszcze nie było. Możliwe jest też to, że właśnie w tamtym miejscu zostaną postawione miejscówki ze starej mapy. No ale tego na 100% nie wiadomo. 2 dni temu maszyny ponownie wkroczyły w kolejny etap i od 6 września wygląda to mniej więcej w ten oto sposób. No jak widzicie, nie jest to nic nadzwyczajnego. Poza tym, że promień z maszyny Tony'ego Starka jest większy i wydają się stamtąd coraz bardziej dziwne dźwięki. Na ten moment pozostało nam oczekiwanie na jakieś zmiany na mapie, które swoją drogą zachodzą codziennie. Kolejna zmiana w temacie maszyn Tony'ego Starka powinna zajść już dzisiaj lub dopiero jutro. Tak więc wszelkie informacje pojawią się w następnych odcinkach. Moim zdaniem to właśnie w tamtym miejscu mogą pojawić się stare miejscówki z mapy z rozdziału pierwszego, ale pamiętajcie, że jest to tylko i wyłącznie moje zdanie, którym nie musicie się sugerować. Są to chyba wszystkie najważniejsze informacje z ostatniego czasu. Jeżeli macie jakieś ciekawe informacje z świata Fortnite, to dajcie mi znać na Discordzie lub na Instagramie w prywatnej wiadomości. Wszystkie linki znajdują się w opisie tego materiału. I co, to chyba wszystko w dzisiejszym materiale. W komentarzach dajcie znać, czy chcielibyście powrót miejscówek z rozdziału pierwszego. Pamiętajcie też, że już jutro o godzinie 18 na kanale pojawi się nowy materiał z Fortnite'a, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to będę wam mega wdzięczny za zostawienie łapeczki do góry, tam na dole, tak aby ten odcinek trafił do większego grona odbiorców. A ja wam dziękuję za oglądanie i pamiętajcie, by wpadać na moje poprzednie materiały z Fortnite'a na naszym kanale. Yo!